Dawno, dawno temu żyła sobie dziewczynka o złotym sercu. Mówiono na nią Kopciuszek, bo często była cała brudna od popiołu, gdy sprzątała przy kominku. Była sierotą, mieszkała z macochą i dwiema siostrami, które nie były dla niej miłe i zawsze się z niej śmiały. Każdego dnia kazały jej zmywać, zamiatać, prasować i gotować, a Kopciuszek zawsze robił wszystko, o co ją proszą. Chociaż miała tylko starą sukienkę i buty bez sznurówek, jej serce było najpiękniejsze ze wszystkich. Jeszcze tylko podłoga i będzie gotowe.
Kopciuszku, zamiataj szybciej, nie mam całego dnia.
Spójrzcie tylko na nią, znowu cała w popiele. Pasuje jej to, może kiedyś zostanie prawdziwą służącą. Już kończę, wszystko będzie czyste. Pewnego dnia król ogłosił bal na zamku. Każda panna z całego królestwa mogła przyjść, bo książę szukał żony.
Z rozkazu jego królewskiej mości ogłaszamy wielki bal na zamku. Każda panna w królestwie zaproszona. Książę szuka żony.
Bal?
Bal Och, to prawdziwe wydarzenie!
Na zamku! Wszystkie panny z całego królestwa szykowały się na bal. Kolorowy tłum ruszył w stronę zamku. Siostry zaczęły stroić się na bal. Czesały się i ubierały, a przy tym głośno śmiały się z Kopciuszka. Kopciuszek też chciał pójść na bal, ale nie miał ładnej sukienki ani nawet pantofelków. Czy ta sukienka wystarczająco podkreśla moje oczy?
A moje loki? Mam wrażenie, że nie są idealne. Mamo, spójrz! Dość gadania! Szybciej! Kareta zaraz przyjedzie.
Kiedy nadszedł wieczór, wystrojona macocha i jej niedobre córki wsiadły do powozu i odjechały na bal.
Jedziemy!
Rzekła macocha.
Baw się dobrze w kuchni, Kopciuszku!
Kopciuszek został sam. Patrzył smutno, jak kareta znika za zakrętem. Kiedy siostry odjechały do zamku, Kopciuszek usiadł i zapłakał. Tak bardzo chciałabym pójść na bal, choć raz zatańczyć. Nagle błysk. Pojawiła się dobra wróżka i powiedziała: Dlaczego płaczesz, dziecko? Ty też pojedziesz na bal, zaraz zobaczysz. Kto? Kto ty jesteś? Jestem twoją dobrą wróżką i nie pozwolę, byś dziś została sama. Wróżka machnęła swoją różdżką i brudna sukienka Kopciuszka zaczęła zamieniać się w przepiękną, błękitną suknię balową, a na stopach miała szklane pantofelki. To niesamowite! Jaka piękna ta sukienka! Wróżka machnęła swoją różdżką drugi raz i bum! Z dyni zrobił się piękny złoty powóz. Ale pamiętaj, moje dziecko, o północy czar pryśnie i poznają, że jesteś Kopciuszkiem. Dlatego musisz wrócić, zanim na zegarze wybije północ. Dziękuję, obiecuję, wrócę na czas. W przepięknej sukni i szklanych pantofelkach Kopciuszek gotowy był wyruszyć na bal do zamku. Karoca zatrzymała się przed bajkowym zamkiem. Światła, muzyka, zapach kwiatów, wszystko było jak z marzenia. Och, to naprawdę istnieje! Zachwycił się Kopciuszek. Dziewczynka szczęśliwa i radosna weszła do zamku na bal. Kto to może być? Taka piękna? Nigdy jej wcześniej nie widziałam, mówili goście. Wszyscy patrzyli tylko na nią. Książę zobaczył Kopciuszka i zachwycił się. Panno, pozwolisz, że zaproszę cię do tańca? Powiedział do Kopciuszka książę. Tak, z przyjemnością zatańczę. Tańczyli i śmiali się. Książę nie widział nikogo poza nią. Czas przestał istnieć. Zegar zaczął wybijać północ. O nie, co zrobić? Muszę wracać, już północ. Dziewczynka przypomniała sobie ostrzeżenia wróżki. Wybiegła tak szybko z zamku, że jeden pantofelek zsunął się z jej stopy. Wsiadła do powozu z dyni, a jej suknia zaczęła przemieniać się w strój biednego Kopciuszka. Ze smutkiem spojrzała raz jeszcze na piękny, rozświetlony zamek i odjechała. A zgubiony pantofelek błyszczał w blasku księżyca. Książę kazał ogłosić w całym królestwie, że poszukuje tej dziewczyny, która zgubiła na balu pantofelek, a ta, na której stopę ten pantofelek będzie pasował, zostanie jego żoną. Następnego dnia książę ruszył w podróż z pantofelkiem, szukając pięknej dziewczyny, z którą tańczył na balu. Wszystkie panny z całego królestwa próbowały przymierzyć ten bucik, jednak na żadną stopę nie pasował.
Wreszcie wysłannicy króla trafili do domu macochy. Niedobre i brzydkie siostry zaczęły przymierzać pantofelek.
No przecież pasuje chyba trochę. Oj, oj, nie pasuje wcale. Czemu ja zawsze mam pecha?
Czy mogę przymierzyć? Spytał nieśmiało Kopciuszek.
Nie, ty nie jesteś godna,
rzekła zła macocha.
Ależ cóż to? Każda panna może przymierzyć,
powiedział książę. Pantofelek trafił do Kopciuszka i pasował idealnie. To mój pantofelek! Uradował się Kopciuszek. Macocha i jej córki oniemiały z wściekłości i niedowierzania.
To niemożliwe! Jak to? Jak to się mogło stać?
Kopciuszek opuścił dom macochy i razem z księciem pojechał do zamku. Jechali przez pola, gdzie pachniała lawenda, a wiatr tańczył wśród kwiatów. I tak dobroć, którą miała w sercu, zaprowadziła ją do szczęścia. Tak kończy się nasza bajka. Pamiętajcie, najważniejsze to być dobrym, pomagać innym i nigdy nie tracić nadziei. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Pa, pa!